Ach, kurde. Jak to wygląda? Gienek?
Jezu, wyglądasz jak myszka Miki.
A we wszystkim w dzisiejszym odcinku ćwiczenia i przygotowanie do morsowania. Tak, Krzysiek, ty jak zamorsujesz, to chyba twój będzie ostatni odcinek. Zobaczcie, co mam, co stworzyłem przez te mroźne dni. Stworzyłem walcarkę. O.
Ale chwila, zacznijmy od początku.
Dobra, tak jak tutaj jesteśmy w moim skromnym warsztacie, na otwartej powierzchni. Jest trochę zimno, słuchajcie, -4, ale to nie skłania, żebym leżał i patrzył w okno. Dobra, chcę zrobić takie giętarkę. Poglądałem takie różne giętarki tam na YouTubie, jak tam wyglądają, szczególnie z Rosji chyba, albo z Ukrainy. Proste, z prostych metali, które są dostępne. Także tutaj o, zakupiłem takie łożyska. Ojej, dobra. Słuchajcie, czekamy na takie dwie części. Na takie obudowy zamówiliśmy, tylko bez tych skrzydełek. Te obudowy mają być właśnie w tym miejscu. W tym miejscu, o, tak? I to ma chodzić tutaj, po prostu dociskać. Dociskać tutaj. Słuchajcie, to są materiały znalezione tutaj w warsztacie, w garażu. Tu mam taki twardy wałek, on ma 35. I takie zamówiliśmy łożyska. Taka śrubę zakupiłem. Może coś nagramy ze spawania, bo muszę to teraz oczyścić wszystko. O, i tak to wygląda. Słuchajcie, tu nie ma siedzenia. Powiem szczerze, jestem zadowolony z mojego projektu. Dobra, może tak opowiem, tak, od góry. O, jak ja zrobiłem? To rurka 15, to chyba rurka 20, która weszła. No i na koniuszku tak pospawałem. O, tak jak tu widać, takie ograniczniki, żeby to się po prostu nie wysunęło. Drut gwintowano. Gwintowano. <laughs> Dobra, kurwa. Tak, śruba. No zaraz, kurwa. Rączko, kurwa. Bez żadnych cięć. Tutaj zakupiłem, to nie jest śruba, tylko to jest drut gwintowany. Oczywiście taka nakrętka, taka większa. No i to takie dystanse dałem. Ceownik 12 tutaj na podstawie. To można było inaczej rozwiązać, tak sobie później myślę, to można było odwrotnie dać. Ale no, jak to się mówi, każdy sposób jest dobry na wykonanie takiego urządzenia, ale był skuteczny. Ale ze skutecznością to jeszcze poczekamy, bo coś będziemy musieli wygiąć, prawda, panie redaktorze?
Przydałoby się.
Żeby nie wyszło, <laughs> że to nie działa. No ale coś może wygniemy. I mam jakiś taki mniej więcej kosztorys, bo ceownik 12 miałem, zakupiłem tylko te śruby. Tutaj drut, to był jakiś z rozrzutnika. Uciąłem tak, bo miałem. O, chyba jakiś jest dobrze utwardzony, także tu zakupiłem śruby i łożysko. Zakupiłem 10 łożysk, a śruba jest 20. Powywiecałem otwory. A tu jest ceownik 14. Tu na tych ceownik 14, o, tu ceownik, tu ceownik. I tu dałem też ceownik, to dwa ceowniki, tu i tu. No i oczywiście, to wtedy co ostatnio mówiłem, doszły nam te mocowanie łożysk i łożyska na wałek 35. O, wałek, to wałek się nazywa, nie drut. No, tak mało robię trochę w stali, tak się troszkę mylę. No ale co? Ja to sobie jeszcze troszkę pospawam, a może odwrócę tam z drugiej strony, jak to wygląda. A tu jeszcze chcę takiej właśnie wzmocnienia dać. Takiego wzmocnienia, żeby to mniej więcej jakoś tam wyglądało. O.
No ja myślę, że coś się uda zrobić, no chociaż ktoś powiedział, że te łożyska będą za delikatne. Słuchajcie, może i będą za delikatne, ale to się sprawdzi. No nie wiadomo, czego nie będziemy gięli. I zrobiłem taki, że też będzie można w środku, słuchajcie, przegiąć, prawda? O, bo na przykład te łożyska, ja tu pokażę, to się wszystko rozkręca. O, będzie można na przykład dać w środku. Po środku, prawda? Tu jakieś tam dystansy możemy dać w ten sposób. Tutaj można w środku walcować. I co zrobiłem jeszcze takiego fajnego? Fajnego, no nie wiem, Krzysiek, ty już fajne rzeczy nie robisz, ale tutaj powinno być zastosowane takie łożysko dociskowe. Nie wiem, jak to się nazywa. A ja pomyślałem o takiej kulce, wiecie? I zrobiłem tutaj, no, można to zobaczyć. Ja to odkręcę. Tutaj nawierciłem takie, nie wiem, czy to będzie... <laughs> Cześć, czekajcie chwileczkę. O, tutaj ta kulka wchodzi w taki rowek z wiertarką, o. I ja to docisnę, wiecie, w tej śrubie. Tu też nawierciłem wiertarką chyba dziesiątką. Też takie miejsce na ten śrut, bo to jest śrut, nie wiem, gdzie ja gdzieś znalazłem, nie wiadomo z czego. I ja właśnie chcę, żeby to, o, zobaczcie tutaj. I główny może nacisk będzie tutaj się skupią tutaj na tym śrucie, jak tutaj na tej nakrętce, co tutaj będzie, bo tu nakrętkę trzeba po prostu będzie tu obspawać do tej śruby, żebyś to się nie ruszało. I tutaj też obspawać tu do tej śruby, co tutaj, żeby się po prostu, bo to całe to ma ten wychodzić tutaj, kręcąc się na tym. No to wszyscy wiedzą, no to. To ja tak, ja tu jeszcze będę częściowo spawał, tak powzmacniam. Tutaj, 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 o. No i za chwilkę się spotkamy. Tutaj, bo to trzeba jeszcze korbę zrobić, wiecie? Korbę. No bo to trzeba kręcić, wiecie, bo część na przykład walcarek jest zrobiona na silnik tutaj, ale też można zrobić silnik, bo wystarczy, że tam przysunąć tutaj wałek, zębatkę założę, ale dobrze, ale mniejsza z tym. Słuchajcie, wiecie co myślę zrobić? Kurczę, naspawałem na tak, żeby już takim prostym sposobem, nie tam jakiś nie wiadomo co. I pomyślałem tak, że ja tutaj zrobię tę korbę z rurki, poświęcę klucz, bo tak ładnie klucz nachodzi, przyspawałem nakrętkę i to przykręcę, bo muszę uciąć jeszcze tę śrubę i przykręcę. O, o. I tu jakąś rączkę zrobię. Także co, ja na razie spawam tutaj tę obudowę. No jak spawam, słuchajcie, no spawam. Marnie spawam, powiem szczerze, tak. Słuchajcie, marnie spawam, nie wiem, może nie umiem. Może się nie znam, no ale jakoś coś tam wyspawam. O! <laughs> Czy ja za dużo drutu daję? Kurczę, niech mi jakiś dobry spawacz powie. Spróbuję troszkę nastawić na mniej drutu. Wiecie, że kurczę, widziałem, że będę spawał, ale mam takie szkiełko, tu widać. Mało co widzę przez nie. No i może te spawy są takie, no nieładnie, ale zeszlifuję ich troszkę będzie. Przecież to dla mnie, słuchajcie, to jest dla mnie, a nie tam dla kogoś. Może dla kogoś to bym się inaczej postarał. No. Teraz robię parniki, robię walcarki. Co tam chcecie, to wam zrobię, no. Co ja mam zrobić?
To jest, wiesz co, to jest obraz nędzy i rozpaczy.
To nie jest obraz nędzy, to jest parnik.
To jest nędza i rozpacz.
Parnik! Parnik! Dam radę, spokojnie, dam radę. Nie jest źle, słuchajcie, nie jest źle. Pójdziesz do piekła, kurwa, pójdziesz do piekła, to będziesz pilnował tego. Będziesz spawał kotły. No nic, to tylko tak pozornie źle wygląda.
Jakaś ta dziurka większa się zrobiła.
Tak nie. O, jeszcze 10 centymetrów. Wytnij. Klucz zmarnowałem, słuchajcie. Wyciąłem klucz, wstawiłem go tutaj. O, zobaczcie. Robię tam, męczę tę korbę, no. Chciałbym to, żeby jakoś to wyglądało. Tak sobie myślę, Krzysiek, przespawaj tutaj konkretnie korbę. Ale tak sobie myślę, może trzeba będzie to wyciągnąć, to zrobiłem tak, o, klucz. Patrzcie, o. Klucz. Ale ten klucz był taki miętki, że on w sumie, że miękki, miętki, każdy wie, o co chodzi, no.
Miękki.
Miękki, mięciuteńki był. Taki był masny. Prawie gotowe, ale jeszcze nie gotowe. Takie rączki chciałbym zrobić ucywilizowaną. No. O, potężny zamach. Czego mi tak ciężko idzie, no? Oj, to człowiek tylko się pod nogi patrzy, żeby się nie poślizgnąć. Czego ma tak ciężko iść? Trzeba taśmę zerwać teraz. Nie chciałem, żeby już takie, o, patrzcie, zobaczcie, to taki glutek się czepił. O. O. Kuleczka. Słuchajcie, gotowe. Jest gotowe. Jeszcze tylko mogę taśmę ściągnąć. Połowy zawsze są równe.
Dobra, cięcie.
Dobra, sprawdzam, czy to działa. Słuchajcie, jakoś ciasno chodzi. A, co chcę jeszcze zrobić? Słuchajcie, chciałbym, żeby to działało w dwóch pozycjach. Takiej i poziomej, wiecie? O, taki poziomej też, żeby działało, żeby na przykład większe rurki czy profile w ten sposób profilować, o, w ten sposób profilować. Najwyższy czas wypróbować te moje męki w mrozie. Także jak to działa? Słuchajcie, jak to działa. No wkłada się tu, dociska się. I to ciśniemy. O.
Troszkę nam tu ucieka. Obniżamy jeszcze. Tylko wiecie, by to miało dobrą podstawę, a nie tu się gibotało, to można było i dokręcić lepiej. O. No i coś tam pomalutku wyginamy. Kiedy to koło zrobisz? O, słuchajcie, do wieczora zrobię. Wiecie, no nie jest idealne. Ale jest! Słuchajcie, jest! O, o. Już jakiś tam kabunk jest, prawda? O. Także o, słuchajcie. Muszę tu jeszcze jakieś tam nóżki zrobić. Dopracować to, pomalować oczywiście, bo to tak... O, moje spawy, zobaczcie. No nie, to nie umiem spawać. Słuchajcie, tyle spawam i tak stwierdziłem, że czym dłużej spawam, tym bardziej nie umiem. Może to z przyuczenia? Trudno powiedzieć. Tak to wygląda, wiecie, to jeszcze nie jest tak dopracowane, bo to... Ale to się doszlifuje troszkę, się tu posmaruje, tam się posmaruje, o. I chodzi. Zrobiłem walcarkę, dokończyłem nią, dorobiłem takie nóżki, jak tu widzicie. I po co dorobiłem te nóżki? Bo chcę zrobić tutaj, tego tak wspomnę króciutko, żeby na przykład walcować profile lub rurki w tej pozycji lub po prostu w tej pozycji, na przykład jak te rurki będą dłuższe i bardziej takie niewygodne. O. Także zrobiłem takie coś, pochwalę się. Także jak mówiłem, że zrobię nóżki, to zrobię nóżki. No. Czyli co, dociskamy. No i co, kręcimy. No, kręcimy. No i co, kręcimy. Chwileczkę, może za mocno. Kurwa, nie działa, no niech cię chuj. No dociśnięte jest. Ale kulka działa, patrzcie, zobaczcie, kulka działa. Kulka fajnie się tam tego ułożyła. No i co? No co ty teraz kurwa zrobisz? Jeszcze tylko naciąć. Nie dam rady. <laughs> Słuchajcie, widzicie, tak to jest. Tak to jest, czasami nie wychodzi. No czasami nie wychodzi. Cięcie, za chwilkę znowu się spotkamy. <laughs> Dobra, jesteśmy po przerwie. Słuchajcie, nie ma rzeczy niemożliwych. Troszkę nam się ślizgało. Co zrobiłem? Sztwierko kątową. Po prostu ponacinałem. I teraz, na co trzeba zwrócić uwagę, żeby ta rurka się nie obracała, wiecie? To co, zaczynamy. Zakręcimy jedną ten. Zobaczcie, jaki łuk. Normalnie aż mi się miska cieszy, że wyszło. Już wiecie co, w pewnym momencie myślałem, że guzik z tego będzie, ale będzie dobrze. Tak szczerze mówiąc, no lepiej jakby było silnik. Człowiek włączyłby silnik i po prostu się obracało, no ale nie ma. Słuchajcie, wszystko ręczne. Teraz zobaczymy, jak to przejdzie przez to spawane. Ładnie idzie. O.
Długo, tam jeszcze parę centymetrów. Wiecie, nie spodziewałem się, że tak będzie szło. Bardzo ładnie. Przejedziemy to do końca. <laughs> Słuchajcie, wyszło! Słuchajcie, wyszło! Wyszło! Wyszedł ładny łuk. Cały czas nam ucieka ten wałek. Cały czas ucieka nam ten wałek w dół. No i jak to się mówi, troszkę się zmienia kabłąkowość kabłąka.
Nie pochwalisz maszyny swojej?
Nie? Bo wymaga poprawek. Co będę chwalił? Ale robotę robi. No. Ważne, że działa. Słuchajcie, ważne, że działa i każdy sobie to może zrobić. To co? W tym odcinku kończymy i trzymajcie się do następnego. Na razie.